Cześć, przed chwilą graliśmy Powerplaya, no i otworzyłem skrzynkę, z której wypadł mi wreszcie Sprout, czyli kiełek. Bardzo się z tego powodu cieszę, bardzo chciałem mieć tą postać, no i zobaczymy, jak mi pójdzie. Więc mm, zaczniemy chyba od ogólnie Gem Graba. Okej, więc ja może, nie wiem, zasugeruję jakąś postać. Yy, nie wiem, niech to będzie powiedzmy Rico, obojętne. No i zobaczymy, jak pójdzie. W pierwszej gierce, jeszcze czekajcie, bo wezmę tam tryb nie przeszkadzać. No i zaczynamy. Pierwsza moja gra tą postacią. E, oczywiście zobaczymy, jak mi też pójdzie z tą zabudową, bo oczywiście fajny on ma e, ult, fajnego ulta. Okej. No, jak widzicie, nie jest aż tak łatwo trafić. Chyba splash damage jest, z tego co widzę. O, ładnie, naprawdę ładnie. Kurczę. Co ja zrobiłem? Nie, czyli auto aima się nie opyla używać nim. Zdecydowanie, przynajmniej przy ulcie. Ok, już mam kolejnego, więc fajnie. Mam kolejnego ulta. Nie wiem dokładnie, jaką ma wielkość ten ult. Tego się będę musiał jeszcze nauczyć. No póki co dobrze idzie, bardzo dobrze idzie. Gramy z jakimiś nobami chyba. Uwaga, tutaj stawię ulta. O nie. No teraz Colt y, poszedł niestety na blisko do przeciwników. Nie wiem, jak on to zrobił, ale bardzo długo przeżył X D. Ym, tu już mi się ult skończył. Ult w ogóle długo trwa bardzo. Ciężko się gra trochę mi. E, przynajmniej, ale no widzę, że zapowiada się dość fajnie. Dość fajna postać. Teraz e, szybko tutaj rzucę ulta, żeby mi tu nie poszli. I dajcie mi wszystkie te gemy. Kurczę, ja chciałem wziąć. Ale dobra, <laughs> nieważne. Ehm. I udało się ładnie. O, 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 pięknie. No i super. Dobra, udało się ładnie. Gierka udana. No póki co no nie miałem zbytnio co zabudować, ale udało się. Star Player. osiem pucharków wlatuje. Ale przynajmniej też dodatkowo Star Token. No i przy okazji jeszcze kolejna skrzynka, z której polecam punkty do Sprouta. Niestety jeszcze nie ma go na kolejny poziom, ale jaka tu jest mapka? Nie wiem, co tu za ten, co zasugerować. Mm. Nie wiem, może być Rico dalej. I zobaczymy, jak to pójdzie. Można zamykać przeciwników w bramce. To jest bardzo komiczne. Mm, wątpię, żeby na razie mi się to udało. Trzeba wykorzystać jednak sytuację, żeby to zrobić. Kurczę. Tutaj dobra. Okej, ona jest awkiem. Totalnym awkiem. Nie wiem, co ona robi.
O, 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 patrzcie, patrzcie, patrzcie. Jest, zamknąłem im drogę, ale ładnie. Ja sobie oczywiście mogę na luzie przerzucać i ich zabiłem w tym momencie, zatłukłem ich. Patrzcie na to. Ej, patrzcie, patrzcie, działa, działa! Jest! <laughs> To działa, ja nie mogę, jakie to jest komiczne, nie, jak to mnie rozwala, patrzcie na to. I patrzcie, i teraz ten, znowu. I znowu, tylko że teraz coś się rozwaliło. Nie wiem, dlaczego to się rozwaliło, ktoś jakby rozwalił. Nie wiem, w jaki to sposób się stało. A jakie to jest śmieszne, lol. O nie. Czekajcie, o. Tylko no kurczę, kruk niestety tam wskoczył. Jeszcze tego poprawnie nie, nie umiem używać dokładnie. Dobrze, że ta Jessie jest taka nieogarnięta totalnie. No uczę się grać tą postacią, ale no jest ona śmieszna naprawdę. No tutaj zrobimy sobie trickshota i trafiony gol. No jest to naprawdę śmieszne, jak można ich zamykać w bramce. Postać naprawdę fajna. Fajnie wymyślił ktoś ją. Dobra. Oj, tu mi niestety chyba zginę. O, jednak nie. Oj, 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 jednak. U, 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 u. Ale uniknąłem tej bańki przypadkiem. Dobra, Jessie A F K, więc no fajnie. Tutaj będą musieli teraz po boku przechodzić. Fajnie. Bibi tego, ona to chce rozwalić. Jednak tego w ten sposób nie można rozwalić. Ale ona tego nie wie. Dobra, zobaczymy teraz, jak to pójdzie. Ja spróbuję, kurczę, strzelić, niestety się nie udało. Ale i tak jest wygrana. No naprawdę śmiesznie się gra tą postacią. Okej, teraz ten tutaj. No jeszcze i tu ten. No chciałem zatamować drogę, ale jak widzicie, jeszcze tego poprawnie nie umiem używać. Trzeba to też dobrze, szybko używać tego. No jest to naprawdę mega, mega postać. Cieszę się, że ją mam. Nie wiem, co teraz jeszcze za wydarzenie możemy zagrać. Yy, możemy zagrać jeszcze duo na tej mapce. No i nie jest to jakaś specjalnie mapka dobra yy, tutaj pod te postacie, ale możemy spróbować, bo to niskie rangi jeszcze są. Ok, więc zaczynamy. <laughs> Zobaczmy, jak pójdzie na showdownie. Na duo też dużo os- osób wbija, ale na pewno nie na tej mapce, bo ona jest słaba akurat pod y, Sprouta. Dobra, sprawdzamy krzaki.
Dobra, tutaj cały czas yy, uważam, żeby ta Jackie nie zaatakowała. O nie! Dobra, czyli po nas. Uuu, no widzicie, Jackie, nie wiem jak ona uniknęła tego, ale się widzicie kręci, jest widocznie smutno jej w życiu, naprawdę ma złe życie, bo się kręciła przez taką akcję łatwą. No więc zagramy jednak Brawl Balla, bo Brawl Ball jednak jest śmieszny w sumie. Śmiesznie się gra tego Brawl Balla i też jest taka mapka, na której można pozamykać niektóre miejsca. No a jak widzicie, ta mapka jest y, niezbyt dobra na tą postać. No po prostu kampiące postacie mają łatwiej. Kurczę, najgorzej jak nie umiem trafić, nie? Właśnie ciężko bez Star Powera trafia się tą postacią. Dobra, zmarnował ulta, fajnie. O nie, o nie. Widzicie, strasznie źle trafiam. Bo tą postacią nie jest tak łatwo trafić. Dobra. Rzucamy i spróbujemy ich zamknąć w bramce. Tylko że no nie, no teraz oni niestety żyją, więc nie będzie to takie proste. Kurde, Frank co zrobił? Jak Frank przeszedł? Ulta użył? Ja nie wiem, jak on to zrobił, Frank. Czy Frank może, może... Jackie może rozwalać to, czy jak? Ej, to jest głupie, czemu ona to mogła rozwalić? Nie wiem, możecie mi to napisać w komentarzu, dlaczego tak się stało. Ale być może Jackie bądź Frank mogą rozwalać to i to jest trochę głupie. Bo raczej w tym ulcie chodzi o to, żeby właśnie takie, żeby nic nie mogło rozwalić go, no a jednak tutaj ta Jackie mogła to zrobić, więc jest to trochę bez sensu moim zdaniem. No i patrzcie, patrzcie, zobaczymy teraz. Nie, nie otworzyli tego, Jackie użyła ataku. Może on wtedy ten ulta poświęcił, Frank. No jeśli tak, no to jest to trochę bez sensu moim zdaniem. Chyba że coś może zrobili z tą bramką, nie wiem. Bo jak wcześniej, jak widzieliście, się udawało z tą bramką robić. Oj! Kurczę. No masakra. No niezbyt dobrze teraz to wyszło. Dobra, nie uda mi się raczej. No nie. Ciężko jest właśnie strzelić gola też nim, bo mam go na niskiej mocy, no i on też ma mało H P właśnie. Takimi postaciami ciężko się wchodzi. O Jezus Maria, jak to się stało? No nie, jakiś nubek strzelił nam gola. Przecież też nie wiadomo, czy nubek, bo on może mieć dwunastą rangę. No niestety ja też nie gram na poziomie pierwszej. Jakbym grał z randomami, to może by mi to łatwiej poszło. No ła- szybko łap tą piłkę i strzelaj. No nie, no nie strzeli.
No tak, trickshota rób. No patrzcie co za gościu. No zlamił nam gierkę, no niestety. No są czasami takie dzbany na tym świecie, co myślą, że są fajni i robią trickshoty. Niby robią trickshoty. A nie umiem ich robić, no i widzicie teraz w tym momencie gościu chciał to zrobić i nam zlamił gierkę. Możemy zobaczyć jeszcze profile od tych typków. Ten typek ile miał? No to, to coś miało dwanaście tysięcy, ten miał cztery tysiące, ten miał czternaście, a ten miał dziewięć tysięcy. No. Nie, Showdowna raczej nie będziemy grać. Dalej gramy Brawlballa, no tylko właśnie trzeba uważać, że można trafić na nubków też. No jest to wtedy jednak słabo, jak się trafi na takich nubków, którzy no nie ogarniają zbytnio. No, zwłaszcza, że ja też się uczę tą postacią grać, a już jakby walczę z przeciwnikami, którzy mają wyższe rangi. No tak jak mówię, no to ciężko trafić jest tymi pociskami, jak widzicie na przykład teraz nie mam zwiększonego zasięgu, więc no jest to ciężej zrobić. Tutaj oczywiście zamknąłem ich, żeby nie mogli przejść. No tutaj Brock teraz próbuje obejść to. Był na to skazany, żeby przejść większą drogę. No i udało się Frank. Udało mu się właśnie strzelić w tym momencie, więc fajnie. O, no dobra. Czyli Frank trafił i się udało wygrać, więc kozacko jeszcze zrobił trickshota. Nie wiem, co to za gościu był. <laughs> Fajnie wyglądała gierka. Chcę wam oczywiście pokazać teraz coś, co właśnie w tym momencie wymyśliłem. Nazwałem to w sumie niezniszczalny mortar. Jest to bardzo proste. Oczywiście akurat trafiłem na sojusznika, który gra Penny. Odcinek dzieje się właśnie tego samego dnia. Już dobijam osiemnastą rangę na kiełku. Fajnie mi się gra tą postacią. Możliwe, że uda mi się jutro dobić dwudziestą rangę. Ogólnie no to pokażę wam bardzo ciekawą rzecz, co się udało zrobić w tej walce. Ogólnie też tą walkę wam pokażę do końca. Tutaj strzeliłem pierwszego gola. I zobaczycie teraz tak. Ogólnie zaraz wam powiem, raczej poznam, jak to się stanie. Tutaj <laughs> no nie pykło nam. Chyba nam nie strzelą, ale nie jestem tego pewien, czy strzelą, czy nie strzelą. Yy... Nie, ja tu nie wiem, czy zepsuję? Nie, chyba nie zepsuję tego. Raczej damy radę, o ile pamiętam. O kurczę, tu już nie, nie, chyba nie damy rady. Jednak, no nie, nie udało nam się w tym momencie. No jeden jeden.
I zobaczymy teraz, jak to dalej pójdzie. Tutaj niestety zginęli, zginęli, w sumie Penny zginęła, a oni, ich dwójka przeciwników. Tu nie miałem zbytnio niestety jak strzelić tego gola, no szkoda. Była dość duża szansa. O, i zobaczcie teraz na to. Penny postawiła po prostu wieżyczkę. I teraz ja mam ulta. Idzie Rosa i patrzcie, co ja zrobiłem. I teraz mortar jest otoczony. Oni nie mogą go za nic załatwić. Patrzcie, on jest niezniszczalny. Jessie strzela. Nie może nic z mortarem zrobić. To jest kozackie. Wiadomo, że to trwa jakiś tam czas, ale jeśli zgracie się z jakimś kolegą, to możecie tak zrobić. I no jest to moim zdaniem nawet fajne, ponieważ no ten mortar był dość czasami często niszczony. Eee, no bardzo mi się spodobało to odkrycie, no jednak aż tak to nie jest e, łatwe, żeby to, wiecie, zrobić, bo no trzeba tego ulta poświęcić w sumie. E, oczywiście to nie działa, jeśli jest jakiś thrower, mm, bądź jeśli e, jakaś postać użyje ulta, no ale zwykłym atakiem nie mogą raczej tego rozwalić postacie, które nie są rzucające. No jest to dość, no w sumie fajny efekt moim zdaniem. Możecie mi napisać, czy myślicie, że jest to w sumie fajny trik. No jednak wiecie, czasami to ten mortar był jednak od razu niszczony, a tutaj jest szansa na to, że po prostu mortar dłużej pożyje, że tak powiem. No i tutaj chyba, nie wiem, czy to zakończymy szybko. Yy, chyba nie będzie aż tak łatwo. No tutaj ja po prostu yy, też staram się w miarę unikać, no i oczywiście trafiać tych przeciwników. No, gra mi się bardzo fajnie tą postacią, powiem wam. I uwaga, podanie będzie? Chyba ta Penny do mnie poda. No i ładnie gol strzelony. E, Okej, no więc w sumie to by było na tyle. Jak widzicie, no to już wbiłem właśnie tak naprawdę osiemnastą rangę, więc ja już kontynuuję granie i się z wami żegnam już całkowicie. Narka. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał i zostawcie lajka. Elo.